W spotkaniu ósmej kolejki Dekatlon piątej ligi rywalem Enei Energii Kozienice był drugi zespół Mazovii Mińsk Mazowiecki. W sobotę trzydziestego września na stadionie przy Sportowej grały trzeci i dziesiąty zespół tabeli. Kozieniczanie po zeszłotygodniowej porażce w Hucie Miejskiej mieli wrócić na zwycięską ścieżkę. W końcu u siebie w tym sezonie nie stracili dotąd punktów. Podobnie w rywalizacji z rezerwami Mazovii, z którymi w ubiegłym sezonie wygrali dwukrotnie. Trener Robert Stelmach do Kozienic przywiózł głównie młodzieżowców. Jedynie pięciu z dwudziestoosobowej kadry miało więcej niż dziewiętnaście lat. Dyrygować ich grą miał Wojciech Trochim. trzydziestoczteroletni kapitan pierwszego zespołu z powodu nadmiaru żółtych kartek nie mógł wystąpić w czwartej lidze. Pomocnik rozegrał tam w tym sezonie już ponad sześćset minut i zdobył kilka bramek. Trener Andrzej Kalinka nie mógł skorzystać z usług Wiktora Chłopeckiego. Środkowy obrońca doznał kontuzji barku. Jego miejsce w wyjściowym składzie zajął Bartłomiej Janiszewski. Do kadry wrócił Eugeniusz Kołodziejczyk i zagrał na skrzydle za Adriana Nowosadko. W podstawowej jedenastce znalazł się także Igor Stępień, a na ławce usiadł Łukasz Hebda. Obok tej trójki zagrali Michał Majos, Piotr Czerwiński, Kaju Marquez, Vlad Dokukin, Artur Sułek, Krzysztof Walisiewicz, Damian Bernat i Kamil Piasek. Mecz na początku nie miał dobrego tempa. W pierwszych kilku minutach obie drużyny tylko raz zagroziły bramce przeciwnika. Najpierw nad bramką główkował Aleksander Dzięcielski. W odpowiedzi głową po dośrodkowaniu Dokukina strzelał Stępień. W światło bramki, ale wprost w bramkarza. Nikt nie miał wyraźnej przewagi, ale to Energia dość szybko objęła prowadzenie. Eugeniusz Kołodziejczyk z własnej połowy popędził na bramkę Mazovii. Tym razem nie podawał. dwadzieścia metrów, lewa noga i chirurgiczna precyzja. Energia w czternastej minucie prowadziła jeden zero, a czterdziestodwuletni pomocnik cieszył się z pierwszej bramki w sezonie. Mogło się wydawać, że teraz gospodarzom będzie grało się łatwiej. Niestety nie. Nie wyglądali tak dobrze i nie grali tego, co widzieliśmy choćby z Talentem i Milanem. Mazowia blisko wyrównania była w dwudziestej trzeciej minucie. Z rzutu wolnego uderzył Trochim i ratuje nas poprzeczka. Energia mogła podwyższyć prowadzenie w dwudziestej ósmej minucie. Piłkę w pole karne wstrzelił Walisiewicz. Janiszewski przyjął, obrócił się, ale wolej obrońcy był niecelny. Kozieńczanie grali zbyt pasywnie i jednostajnie, za co zostali skarceni jeszcze przed przerwą, dokładnie w trzydziestej ósmej minucie. Jakub Zatorski przejął piłkę, podholował kilkadziesiąt metrów, popatrzył, gdzie są jego koledzy i dośrodkował wprost na głowę Jana Proczka.
Przed zejściem do szatni Mazowia mogła jeszcze raz zagrozić naszej bramce. Tu sytuację sprowokował Kajo. Na szczęście strata piłki przez środkowego obrońcę nie miała żadnych konsekwencji. Jeszcze nie tym razem. Po pierwszej połowie i golach Kołodziejczyka i Proczka przy Sportowej był remis jeden jeden. Dużo więcej działo się po zmianie stron. Sytuacje stwarzali jedni i drudzy. Pierwszą szansę miała Energia. czterdziesta siódma minuta. Bernat w swoim stylu, rajd skrzydłem, wyłożenie piłki do stępnia, lecz górą w pojedynku Igorów był szesnastoletni Ostrowski. Mazowia zagroziła bramce Majosa po stałym fragmencie. Dośrodkowanie z rzutu rożnego i nie trafia w bramkę Szymon Tywanek. Później zdecydowaną przewagę osiągnęli gospodarze. Energia miała nie jedną i nie dwie sytuacje, które powinny zakończyć się drugą bramką. Akcja skrzydłowych, dośrodkowanie Kołodziejczyka, niecelnie głową uderza Bernat. Kolejna sytuacja prawą stroną. Bardzo dobrze piłkę rozegrali między sobą Czerwiński i Kołodziejczyk. Ten ostatni zagrał wzdłuż bramki, ale Hebda nie zamknął akcji. Gospodarze dalej szukali gola. Dokukin z rzutu wolnego, głową uderza Bernat, celnie, ale Ostrowski jest na posterunku. Dobra interwencja, ale paradą spotkania popisał się dopiero kilka minut później. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie świetnie obronił mocny strzał Kołodziejczyka z szesnastu metrów. Energia nie mogła znaleźć sposobu, by ponownie wyjść na prowadzenie, a na domiar złego w siedemdziesiątej trzeciej minucie gospodarze stracili drugiego gola. Błąd przy wyprowadzeniu piłki popełnił Kajo i tym razem miało to fatalny skutek. Kacper Witkowski przejął piłkę, zagrania ręką raczej nie było i podał do Wojciecha Trochima. Doświadczony pomocnik zaciął piłkę i uderzeniem prawą nogą pokonał Majosa. Gospodarze rzucili się do ataku i spotkanie bardzo się otworzyło. Pytanie brzmiało, czy Energia wyrówna i pójdzie za ciosem, czy wcześniej goście wykorzystają kontrę i zamkną mecz. Wszystko zależało od skuteczności, co w sobotę nie było mocną stroną żadnego z zespołów. Najpierw dwóch dobrych akcji nie wykorzystali piłkarze Roberta Stelmacha. Szczęście wydawało się puszczać oko do gospodarzy, ale zdecydowanie gorzej wyglądało to przed bramką Mazowii. Niecelna główka Hebdy. Złe wykończenie akcji przez Dokukina po zagraniu przez Mateusza Midziołka. Midziołek nie trafia w piłkę zagrywaną przez Nowosadkę. I to wszystko w odstępie trzech minut. Ostatnie momenty spotkania to już rozpaczliwe ataki Energii, ale bez klarownych sytuacji oraz przemyślana gra gości, którzy starali się oddalać grę od własnego pola karnego. Mazowia miała jeszcze trzy szanse. Dzięcielski nie wykorzystał. Trochim uderzył lekko i w środek bramki. Wynik meczu na trzy jeden dla gości ustalił w dziewięćdziesiątej czwartej minucie Adrian Giland, szesnastolatek wprowadzony na boisko dwie minuty wcześniej.
Sędzia Michał Wąsowski pozwolił jeszcze wznowić grę, po czym odgwizdał koniec spotkania. Energia Kozienice przegrała z drugim zespołem Mazovii Mińsk Mazowiecki jeden do trzech. W grze gospodarzy zawiodła skuteczność. Dołóżmy do tego indywidualne błędy i mamy gotowy przepis na porażkę, której można było spokojnie uniknąć.